Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj my będziemy gotować taki kiszonkowy e, bułeczka z ciasto francuskie. E, tutaj mam dwie ciasto francuskie. Kupiłam jedno takie zwykłe, drugie to jest X X L. E, do tego kiszonkowy bułeczka potrzebny karkówka. Ja dzisiaj, ja kupiłam karkówka. Zamiast karkówka też możecie używać e, uciec z kurczak. Tylko jak używacie uciec z kurczak, trzeba usunąć tego kości, nie? I jeszcze mamy je, jedno jajka, jedno cebula, jedno cebula, może obojętnie czerwona, biała, to nie ma znaczenia. Kilka ząbki czosnek, biała, yy, nie, cukier, yy, sezam, czarny lub biały. Yy, różne yy, przyprawy. Mielone papryka chili, ostre, yy, biały yy, pieprz pięć smaków, mielony pięć smaków, sól yy, i sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny. Yy, na początku trzeba pokroić tego karkówka na taki mały, drobny kawałek. <clears throat> Na takie e, kostki, kostki. O. Za duży? Za, za gruby. Trzeba taki trochę drobniejszy, bo łatwiej będzie pieczyć. Właśnie na takie, coś takiego drobne. Tak jak paznokci, nie więcej. Cebula też pokroimy na taki kwadratowy kawałeczek. Czosnek tak samo, też pokroimy na taki drobny kawałeczek. Teraz wszystko jest pokrojone, idziemy przeprawiać. Dodaję jedno, to jest taki łyżki do herbata, nie? Jeden taki łyżki cukier, sól. Dwie takie płaskie łyżeczki sól. To jest taki malutkie um, łyżeczki. To daje, to daje sól. To zależy, ile macie mięso, nie? Ja tutaj mam taki nie więcej kilogram, żeby nie za, nie za słone, o.
Jedne łyżki te mielone pięć smaków. Troszeczkę mie-, e, mielony pieprz biały. Ten papryka chili ostry to w ogóle nie jest ostry. Ostatnio dawała, dawał, dawałam w ogóle nie ostry. Dodaję dwie takie małe łyżeczki, <clears throat> żeby tylko ładnie e, wyglądać. Tutaj też dodaję, jeżeli lubicie ten, e, jak to się nazywa, to jest e, rzymski, jak to się nazywa?
Kimchi.
Kimchi rzymski. Jeżeli lubicie taki zapach, możecie też dodać. Ja akurat lubię taki zapach. Kimchi rzymski dodaję dwie łyż, łyżeczki. Dodaję dwie łyżki. Ten duży już zmieniła łyżki, duże łyżki. Dwie łyżki sos sojowy jasny. I jeden łyżki sos sojowy ciemny. Teraz raz, musi być raz pomieszać, żeby równo wszystko mięso, każdy kawałek jest poprawiony. To na końcu nalejemy dwie łyżki olej. I teraz pomieszać, troszeczkę poleżeć tego mięso. Jak macie czas, to można tak pół godziny poleżeć. Jak nie ma czasu, to nie szkodzi tak poleżeć. Teraz przygotować ciasto. Tutaj jedno zwykłe e, ciasto francuskie i mm, można robić sz, czekaj, sześć bułeczka, tak. E, po, tutaj pokroi od środku, takiej długości od środku pokroić na pół, a tutaj pokroić na trzy, trzy razy. Czyli jedno takie małe, zwykłe ciasteczka jest sześć bułeczka, a ten duży X X L um, ja to wcześniej nie używałam, także jeszcze nie wiem. A to wcześniej używałam, wiem ile pokroi. Tu wyciągamy jedno pokrojone bułeczka, tak troszeczkę ciągamy, delikatnie pociągamy. Weźmiemy troszeczkę mięso. O, tutaj poukładać.
Tak. O, jedno bułeczka już gotowy. Tak wygląda będzie. Teraz bułeczka już gotowy. Tutaj rozbiję te jajka, smaruję na górze. Mm, podobny, niektóry używa tylko żółty. Wtedy kolor jest taki, wyszło taki ładny. Ja to cały ten jajka <laughs> rozbiłam. Nie podzieliłam. O, posmaruję na górze. I teraz posypiemy trochę sezam. Dodaję trochę czarny sezam. Takie rzeczy ja często nie gotuję, także nie jestem profesoralny. Wiem. Na pewno, który siedzi ekran, lepszy gotuje niż ja. W razie czego coś nie tak, czy coś tam, proszę napisać komentarz. Ja mam tutaj multicukier. Piekarnia mi nie działa, to multicukier taki mały akurat wyjdzie ten sześć. Multicukier to jest sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia pięć minut. A to piekarnia jest troszeczkę inny. Tam jest ile? dwieście stopni, dwadzieścia minut. O, troszeczkę zostaje między siebie. Tak, żeby nie kleić. Ja dodawałam tego folia, żeby później nie umyć. O, tak. Ustawimy. dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. Mm, w międzyczasie później trzeba e, przykrę-, przykręcić na drugiej strony, tak? Zostało ostatnie dziesięć minut. <coughs> Przykręcimy do drugiej strony. Właśnie to jest tak e, kiszonkowy bułeczka z ciasto francuskie. Właśnie to tak wygląda. Do środku o mięso. Tak wygląda. O, tak. No jest, przepis jest bardzo prosty. Jeżeli lubicie coś takiego bułka, możecie spróbować tego mojego przepisu. Oczywiście, jeżeli lubicie moje filmy, proszę zostać wasze ślady, łapki do góry. I dziękuję za każde oglądanie. Do widzenia!